Sucho?
Tak.
No, widzisz? <laughs> To będzie dobre. Mokre buty? No tylko troszkę. Gdzie moje buty? A tu. Zakwaterowaliśmy się i mamy pierwszą noc za sobą w wyjątkowym miejscu. Powiem szczerze, głównie to były zawsze namioty, albo hotele, albo jakieś Airbnb, jakieś kwatery prywatne. Natomiast tym razem nocowaliśmy w domku letniskowym, a z angielskiego to będzie caravan home. Taki prawdziwy dom letniskowy. I dzisiaj chciałem Wam oprócz tych widoczków i spaceru po plaży, być może zobaczymy delfina albo dwa, chociaż szanse są małe, <laughs> ale może. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda dokładnie takie miejsce, taki nocleg, bo myślę, że część z Was jest na pewno zainteresowana, jak to może wyglądać. Postaram się przybliżyć warunki, w jakich się mieszka, cenę za taki nocleg i chciałem no, zaprosić oczywiście na krótką wizytę w tym chyba urokliwym miejscu, także kto chce, to niech zostanie ze mną do końca. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj zapowiadany jest sztorm.
W późnych godzinach popołudniowych i przez noc, a nad ranem już porywy wiatru mają wynieść ponad sto kilometrów na godzinę. Także może być ciekawie. Wczoraj wiało, owszem, ale porywy dochodziły do sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. W środku domku prawie w ogóle nie było słychać. No, może inaczej. Ja niewiele słyszałem, bo byłem tak zmęczony, że po prostu poszedłem spać i nic mi to nie przeszkadzało. Natomiast moi współdomownicy, e, cierpieli z tego powodu. No ale oni niewychowani nad morzem, tak jak ja, więc nieprzyzwyczajeni do hałasu, który jest na zewnątrz. E, wyszedłem na chwilę, żeby zobaczyć, jak tu wygląda okolica i teraz Wam pokażę dokładnie, jak wygląda to miejsce od wejścia aż do naszego, e, domu, bo tak można to nazwać, powiem szczerze. Jestem, e, bardzo miło zaskoczony, gdyż do tej pory zawsze widziałem tylko z zewnątrz takie miejsca, bardzo popularne w Wielkiej Brytanii, te karawan parki. E, no i tak spodziewałem się, wiecie, takich warunków letniskowych, taki domek letniskowy pachnący mokrym kartonem. Ale jak sami zobaczycie, powiem szczerze, da się w tym żyć. To jest wejście. Wczoraj przyjechaliśmy. E, Zakwaterowanie jest na zasadzie, e, przez Airbnb, czyli wszystko, wszystkie instrukcje są podane. Myśleliśmy, że trzeba tu jakiejś recepcji przy... Myśleliśmy, że trzeba do jakiejś recepcji się udać, natomiast nie. No tutaj jest guziczek, naciska się guziczek, ktoś wpuścił, nie pytając po co ktoś przyjechał. Gdybym miał niecne zamiary, to też by mnie wpuszczono. I tak to właśnie wygląda. Główna ulica, park jest podzielony na takie sektory. O, tu jest recepcja. No jak my wczoraj przyjechaliśmy, to było już ciemno, gdyż no, zakwaterowa-, zakwaterowanie, zameldowanie mieliśmy od piętnastej, byliśmy po szesnastej. No wiadomo, jest koniec grudnia, więc dzień naprawdę krótki. Tu jest recepcja, jak się okazuje. Nie wiem, czy ktokolwiek tam jest, ale my recepcji nie potrzebujemy. Zobaczcie, tutaj są schodki do Ryanaira, ale już odleciał, więc tylko schodki zostały. Na pierwszy rzut oka te domki wyglądają jak przyczepy kempingowe, tak? Tyle, że, e, stoją na kołkach, czy tam, no tak akurat na kółkach, także to normalnie można tym sobie jechać. Wszystko jest profesjonalnie, to wszystko zrobione, powiem szczerze. Jeżeli chodzi o nasz domek, to kluczyk, klucz od domu był w skrzynce takiej specjalnej przy domku, na kod. Kod podany w es em esie. Wchodzimy i mieszkamy.
Tak wygląda z zewnątrz nasz domek. Tutaj w tej skrzynce był klucz. No i tak to się mieszka. Pokażę Wam w środku, jak wygląda oczywiście. A widok naszego domku przedstawia się następująco. To jest nasz taras. Tak wygląda widok.
Szósta rano. Mniej więcej od <clears throat> godziny nie śpię. Wiecie, jak śpicie w namiocie i wieje wiatr, to budzi was ten szeleszczący top. Wasz tropik, czy tam namiot w środku, który szeleści mocno i wtedy się budzicie. Natomiast tutaj obudziło mnie to, że mi się łóżko trzęsło. Za każdym podmuchem wiatru jest tak jakby trzęsienie, małe trzęsienie ziemi. Cała buda się trzęsie. W tej chwili porywy wiatru osiągają mniej więcej siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, więc nie ma jeszcze tragedii, ale za dwie godziny o szóstej, o ósmej, dziewiątej tu będzie wiało już ponad sto na godzinę. Wieje od południowego wschodu, więc tutaj jest taka zatoka, pcha wodę w tą stronę. Teraz jest odpływ. Jak się roz-, zrobi jasno, to wam pokażę. Bo wczoraj przyjechaliśmy, jak się obudziliśmy rano, to był odpływ. Natomiast około trzynastej woda była już pod, yy, samą, pod samą skarpą tutaj. Także jeżeli tutaj najmocniejsze podmuchy wiatru będą między dziesiątą a trzynastą, kiedy zacznie się przypływ, no to myślę, że tutaj będziemy mieli pokaz pięknych, yy, pokaz pięknego żywiołu w tym miejscu.
Czekam, aż się rozjaśni. Idę zrobić kawę. I mam nadzieję, że uda się stąd ewakuować w miarę sprawnie. Dlatego, że razem z wiatrem, który się wzmaga z każdą minutą, mamy jeszcze bardzo mocny deszcz. Także mm, dzisiejszy dzień zapowiada się bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że nie zamieni się on w koszmar.
Ok, mamy wyjście numer jeden. Jest ósma piętnaście, robi się jasno. Jest duży odpływ, to na razie widać, że do linii brzegowej, do krawędzi plaży czy tam wybrzeża jest jakieś dwieście trzysta metrów. Na szczęście jak przyjdzie przypływ, to nas już tutaj nie będzie, dlatego że zamierzam opuścić to miejsce jak najszybciej. Niepokoi mnie fakt, że cała buda się trzęsie, jest tutaj zaraz urwisko, dodatkowo leje się woda w kuchni. Słuchajcie, moi drodzy, ponieważ właśnie wychodzimy, a stwierdziłem, że nagram wam mały tour po e, tej kabinie, po tym karawanie. O, właśnie mi nakapała woda na kamerę. Tu jest główne wejście. Mamy kuchnię, mamy gaz podłączony bez problemu. Sztućce są, akurat mówię o tym przypadku, o tym konkretnym Airbnb. Tu jest lodówka, zamrażarnik, normalnie. Wszystko cacy. E, Tu jest piec gazowy, centralne ogrzewanie gazowe w tym miejscu, także wszystkie grzejniki ustawiacie sobie temperaturę i będzie tak, jak Wam się podoba. Tu jest dodatkowo elektryczny kominek, który też dmucha jak farelka. Tak przedstawia się widok na zatokę. Wspaniałe miejsce. Oczywiście o tej porze roku mamy dwudziestego siódmego grudnia dzisiaj, no to aura może być taka dosyć zmienna, że tak się wyrażę. E, także tutaj w salonie bardzo przyjemnie sobie siedzi wieczorem, można poglądać filmy, spędzić czas, pograć w gry, tak jak my to żeśmy robili. Kuchnia fajna, dodatkowo stół wyciągamy, zsuwamy ten podnóżek i mamy dodatkowe łóżko. Tutaj mamy sypialnię z dwoma, dwoma jedynkami. Tak to wygląda.
O. Tu jest pierwsza łazienka. Jedyne, co jest kompletnie frustrujące, to sposób, w jaki zostały zamontowane krany. Jak odkręcicie mocniej wodę, to obślizga wam spodnie i ścianę. Tu jest sypialnia duża. W ten sposób wygląda. Strasznie niewygodny materac w tym miejscu. Muszę powiedzieć, że jest tragedia, po prostu jak trampolina. I tu jest jeszcze druga łazienka. Też dodatkowo minus tego miejsca jest taki, że tutaj nie ma regulatorów ogrzewania, więc ten kaloryfer jest okręcony, jak, jeżeli grzejecie mieszkanie na maksa, tam, żeby było ciepło, to tutaj farba, czuć farbę, która się topi na kaloryferze. Tak jest, to niezbyt sprytnie pomyślane. Także trzy minusy to są krany, materac i te kaloryfery. Poza tym wszystko naprawdę super. Cena akurat w tym czasie, w tym, w tym, w tym okresie roku to zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt funtów za dobę plus sprzątanie czterdzieści, ogólnie wyszło nas za dwie doby dwieście pięćdziesiąt funtów. A ceny takich karawanów, karawan domów wahają się, można go kupić już za dwanaście czternaście tysięcy funtów, o takiego na przykład, do czterdziestu tysięcy, także podejrzewam, że chodzi tutaj też o wyposażenie i metraż. Tutaj jest około czterdziestu do czterdziestu pięciu metrów kwadratowych, tak myślę. Dodatkowo jest, wiecie co, ja się spodziewałem, naprawdę. Ja naprawdę spodziewałem się, że tutaj będzie ten charakterystyczny zapach domku letniskowego, że będziemy czuć taki mokry karton, tą płytę paździerzową, pilśniową, że będzie czuć wilgoć i tak dalej. Nic z tych rzeczy, dlatego że technologia poszła do przodu. Ja zatrzymałem się w latach dziewięćdziesiątych. To wszystko jest plastik. Cały dom jest plastikowy i P C V. Po, okna podwójne, ściany podwójne, jest jakaś pewnie insulina pomiędzy... Insulina? <laughs> Izolacja pomiędzy tą warstwą mieszkalną, taką dekoracyjną, a tą, tymi panelami na zewnątrz. Na pewno coś tutaj jest. I to najważniejsze, że tutaj nie ma co gnić, tak? Nie ma, jeżeli tutaj woda cały czas kapie gdzieś tam słona i tak dalej z nadmorza, to jest spokój, bo tutaj nic wam nie zamoknie. Oczywiście od tego, oprócz tego dzisiejszego przecieku z góry, ale to też nie ma dramatu, bo kapie sobie, o tak jak widać, i, i przez te parę godzin nakapało raptem trochę na ręczniki i trochę do garnka. Także ja z czystym sumieniem polecam to miejsce i powiem szczerze, fajnie tutaj sobie pomieszkać, ale jeżeli miałbym mieszkać tutaj na stałe, kupić taki domek i sobie tutaj mieszkać, albo na przykład mieć taki letniskowy, w którym dwa trzy miesiące w roku sobie mieszkać, jeżeli pracujecie zdalnie, to jest to wszystko możliwe, to tylko w letnich miesiącach, dlatego że o tej porze roku, jak są te sztormy jeden za drugim, to ten dom się cały trzęsie. Wiecie co, jak się śpi, zresztą to widać, bo y, na przykład ten motylek się buja, tutaj cały czas są drgania. Jak się siedzi na y, tej sofie, to cały czas czuć, jak ta chata się trzęsie, jakbyście mieli mini trzęsienia ziemi. Zresztą dzisiaj od piątej rana nie spałem, bo ja jestem przyzwyczajony do wiatru, do tego, żeby mi wiało, ale nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby mi łóżko się trzęsło.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.